Jak te boki pospadały. No i właśnie tam spadła ta jedna sosna. No i te po, po prostu też spadną. No i tam są domy. No i to jest chyba kreda. Kreda. No i tutaj jest morze, kanał. I jest odpływ w tej chwili. Proszę Państwa, jest odpływ. No i tu takie drzewo zrobione, że jak fale przyjdą, żeby tam nie wchodziły, tylko żeby się odbiły i szły z powrotem. No, teraz jest odpływ. Ja kocham morze, także Państwu pokazuję morze. No i tu takie schody. Jak będzie odpływ, to będzie można tam iść na dół, ale teraz jest, był przypływ, teraz jest odpływ. No, proszę Państwa, proszę zobaczyć, jak to spadło. To niedawno spadło, no i tamto też spadło. No i tam są domy i ludzie mieszkają i mają bardzo ładnie. To jest Wentno. Tam jest statek na redzie. No i on płynie do portu Southampton prawdopodobnie, albo Plymouth. No i tam idą, idą, idą te fale. Ale jest odpływ, bo niedawno woda tu była, pełna wody była, a teraz już jest trochę mniej. To ona się cofa, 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 idzie tam. Do Atlantyku idzie. Bardzo dziękuję Państwu.